Cześć, tu Diana z Bardziej Lubię Książki Niż Ludzi. Nadszedł moment, na który długo czekałam. Mamy pierwszą książkę w serii Zrozum w 2021 roku. Jak wiecie, a jeśli nie wiecie, to zerknijcie na wcześniejsze filmy. Ja jestem ogromną fanką tej serii. W tamtym roku było wydanych 5 książek, każda z zupełnie innej dziedziny, a w tym roku czeka nas jeszcze więcej przyjemności. Rozpoczyna Jennifer Wright i książka I nie żyli długo i szczęśliwie. Jeśli czytaliście jej pierwszą książkę, Co nas nie zabije, to wiecie, czego możecie się spodziewać. Jennifer opowiada o historii w sposób bardzo przyjemny, na luzie, z dystansem i z wielkim poczuciem humoru. I oczywiście, że jej poczucie humoru nie trafi do wszystkich, to normalne. Ja kocham i jestem przekonana, że gdyby takie książki były lekturami na lekcjach historii, to bylibyśmy nią zdecydowanie bardziej zainteresowani w szkole. O podejściu autorki do historii świadczy już nawet wybór motta, a właściwie dwóch. Postawienie obok siebie Buddy i Taylor Swift na pewno podniosło ciśnienie jakiemuś bardzo poważnemu profesorowi historii. Ale wracając do książki, czy myśleliście kiedyś o historii przez pryzmat związków i miłości? Mamy świadomość na przykład związków aranżowanych, kiedy głowa państwa musi poślubić odpowiednią kandydatkę albo kandydata. Znamy historię słynnych romansów, ale czy naprawdę myśleliście kiedyś o tym, jak o relacji międzyludzkiej? Bo przecież te relacje się nie zmieniły, zmieniły się tylko okoliczności. I o tym jest najnowsza książka Jennifer Wright. Podtytuł brzmi Najgorsze rozstania w historii, co czyni tę książkę też idealną lekturą na złamane serce. I ja wiem, generalnie nie wolno pocieszać się tym, że inni mają gorzej, ale jeśli przy tym nie będziemy wypierać własnych emocji i damy sobie prawo do smutku i do własnych przeżyć, to świadomość, że były gorsze historie niż nasza, rzeczywiście może nam pomóc. Bo czymże jest złamane serce w porównaniu do utraty głowy, prawda? W książce znajdziemy 13 historii, a każda z nich jest przypisana do konkretnej sytuacji. I te sytuacje też, myślę, są nam wszystkim znane. No bo niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który nie popełnił tego samego błędu dwa razy, albo kto mając złamane serce nie patrzył ze zgorzknieniem na szczęśliwe pary, kto nie wysłał nigdy ex wiadomości, których nie powinien wysyłać i co najważniejsze, kto nie wierzy, że ostatecznie wszystko się jakoś ułoży. I teraz możecie pomyśleć, moment, moment, czy to jest książka o historii, czy jakiś psychologiczny podręcznik o tym, jak przetrwać rozstanie? I to jest właśnie świetne w książkach Jennifer Wright, bo historia okazuje się czymś bardzo ciekawym, żywym, dynamicznym i czymś nam bardzo bliskim, nawet jeżeli wydarzyła się setki lat temu i też czymś, z czego możemy się cały czas uczyć. Więc o jakich rozstaniach przeczytamy? Starożytność reprezentuje Neron i Popea Sabina i to od razu jest mocne uderzenie. O Neronie i jego szaleństwie na pewno słyszeliście, ale nie wiem, czy zdawaliście sobie sprawę z tego, jak morderczy był to okres w historii. W skrócie, Klaudiusz był czwartym cesarzem Rzymu, poślubił Agrypinę i adoptował Nerona. Agrypina otruła Klaudiusza, ale Klaudiusz z kolei kazał wcześniej zabić swoją żonę i jej kochanka. Neron poślubił Oktawię, córkę Klaudiusza, próbował ją kilka razy udusić i ostatecznie później to zrobił, a w międzyczasie rozpoczął romans z Popeą, a kiedy Agrypina wyraziła swoje niezadowolenie, próbował ją zabić i w końcu też po kilku próbach mu się udało. A kiedy pewnego razu Popea wkurzyła się na Nerona, że ten ciągle ją zdradza, on w odwecie skakał po niej tak długo, aż zmarła. I to wcale nie jest koniec tej historii, bo Neron kazał wykastrować swojego niewolnika Sporusa i próbował nim zastąpić swoją nieżyjącą żonę.
Poznamy też związek Eleonory Akwitańskiej i Henryka II, ale w tej historii najciekawsza jest tak naprawdę sama Eleonora, niesamowita kobieta, która ukształtowała obraz średniowiecznego świata, jaki mamy w głowie, z rycerzami, damami i Robin Hoodem, a zresztą jednym z jej synów był Ryszard Lwie Serce, a do tego Eleonora organizowała niezwykłe debaty na temat równości płci, w których stała na stanowisku, że mężczyźni i kobiety wcale nie są równi, gdyż to kobiety znacznie przewyższają mężczyzn. Jedną z ulubionych historii autorki, ale chyba też to jest jedna z moich ulubionych historii, jest ta o Lukrecji Borgii. Borgiowie to mordercza papieska rodzina z XV wieku, a drugimi ważnymi graczami wtedy była rodzina Sforców. I zaaranżowano małżeństwo pomiędzy Lukrecją, córką papieża, a Giovannim Sforcą. Ona miała wtedy lat 13, on 30, ale do skonsumowania związku nie doszło. Cała ta sytuacja generalnie była polityczną sprawą i walką o wpływy i ostatecznie chciano rozwiązać małżeństwo, opierając się na tym, że Giovanni jest impotentem, a Lukrecja dziewicą. Mimo że Giovanni miał dzieci z poprzednich związków, a Lukrecja była w zaawansowanej ciąży, kiedy badali ją sędziowie, którzy mieli orzec, czy jest dziewicą, małżeństwo rozwiązano właśnie z takich powodów. Takie rzeczy się dzieją, kiedy się ma ojca papieża. W największą ilość rozstań obfituje historia oczywiście Henryka VIII i nie mogło go tutaj zabraknąć. Jego pierwszą żoną była Katarzyna Aragońska, ale rozwiódł się z nią, żeby ożenić się z Anną Boleyn. Anna jednak nie okazała się zbyt potulną żoną i Henryk bardzo szybko zaczął myśleć o powtórnym ożenku, a Annę oskarżył o czary i cudzołóstwo. Uznano ją za winną i skazano na śmierć, a Henryk VIII okazał łaskę, zgadzając się na jej prośbę, żeby ścięto ją mieczem, a nie toporem. Caroline Lamb wysyłała Byronowi swoje włosy łonowe, a w zamian chciała dostać trochę jego krwi. John Ruskin, który był wiktoriańskim krytykiem sztuki, przestraszył się nagiego ciała żony i odmawiał skonsumowania związku, a kiedy jego żona płakała z tego powodu, on zastanawiał się, czy przypadkiem nie cierpi na jakąś chorobę mózgu. Potem robi się jeszcze gorzej, bo prawdopodobnie Ruskina pociągały małe dziewczynki. Oscar Wilde wybaczył zrujnowanie mu życia przez Johna Douglasa, a z kolei Oscar Kokoschka zrobił lalkę swojej kochanki, Almy Mahler, i bywał z nią w towarzystwie, rozmawiał, a nawet zatrudnił dla niej służącą, z którą oczywiście potem zaczął sypiać. Co ciekawe, nikt publicznie lalki nie odrzucił. Wszyscy zachowywali się tak, jakby to była prawdziwa osoba. Jest w tej książce też na przykład Norman Mailer, ten gość, który napisał pierwszą książkę o Apollo 11. Oczywiście nie tylko, on dostał 2 Pulitzery i uważany jest generalnie za bardzo ważną postać w literaturze amerykańskiej, ale to też gość, który ugodził nożem w serce swoją żonę, a potem poinformował ją, że zrobił to po to, żeby chronić ją przed rakiem. W książce znajdziemy jeszcze widelce jako narzędzie szatana, rzymskie kreatywne sposoby na zabijanie ludzi, hodowlę karłów, udawanie kury i wysiadywanie jaj przez błazna na rozkaz carycy, izbę tortur w postaci lodowego pałacu, pieczenie służących na rożnie i jest nawet pytanie, czy wielka literatura usprawiedliwia wszystko. Dowiecie się też ważnych rzeczy, na przykład tego, że Byron w ciągu jednego roku przespał się z 250 kobietami tylko w samej Wenecji, a w czasie całych rządów królowej Wiktorii jedynie 4 razy przyznano rozwód występującej o niego kobiecie. Mam nadzieję, że tych kilka faktów zachęci Was do sięgnięcia po książkę. Taka lektura uświadamia bardzo, że historię tworzą ludzie i że co jak co, ale na pewno nie jest nudna, wystarczy tylko spojrzeć na nią pod odpowiednim kątem. Dziękuję za obejrzenie, zajrzyjcie też na playlistę Zrozum, tam znajdziecie filmy o poprzednich książkach serii i jeśli nie chcecie przegapić następnych, to zasubskrybujcie kanał i pamiętajcie, w książkach jest więcej.